Siemano widzowie, z tej strony ja, Marchewek336, a w dzisiejszym filmie mam dla was nowy kozacki opening i tak jak widzieliście pewnie już po tytule, będzie coś jeszcze. A zamiast tego, oprócz anarchicznych kluczy, tak jak było w ostatnim filmie, przygotowałem ich ciutkę więcej. Otworzymy sobie 5 kluczyków do anarchicznej skrzyni, 13 do epickiej, 12 do rzadkiej i jeden kluczyk do skrzynki z petami. Jeżeli filmik się Wam podoba, to oczywiście od razu zostawcie łapkę w górę, pozytywny komentarz, no i oczywiście suba na tym kanale. A ja sobie tutaj jeszcze odbiorę jednak 6 anarchicznych kluczy, 7, jednak 9 anarchicznych kluczy sobie otworzymy, a nie 5. No więc co? Na początku może najmniej ciekawa skrzynka, czyli skrzynka z petami. No i co? Otwórz z animacją. Lecimy. Co wypadnie, co wypadnie. No i to jest głodomorek, więc nie taki znów najgorszy pet. No i teraz czas na kolejną skrzynkę, czyli moją szczerze ulubioną, ponieważ tutaj robi dużo fajnych eventówek, czyli skrzynka rzadka. No to co? Otwieramy. Chyba u Kupidyna będzie. Ajajaj. No w tej skrzynce nam się nie udało, ale może kolejna odda. Widziałem dużo marchewkowych mieczy, więc to nawet dobrze. Parawan? Nie, refy. Ale najlepiej by było, jakby poszły perełki jednak. Ale jednak refy. Otwieramy dalej. <clears throat> Co tym razem będzie? O, rózgi jeszcze nie mam, ani łuku Kupidyna, więc fajnie by było, jakby dropnął. I chyba tak też się stało. Mamy łuk Kupidyna, widzowie. Mamy łuk Kupidyna. Czyżby to była rózga? Czy róża Kupidyna? Nie, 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 nie. Proszę przejdź na różę Kupidyna, proszę. O Boże. Pomiędzy dwoma eventówkami się zatrzymało. No nie. Czyżby to były fajerwerki? W końcu sobie przetestuję Elkę, jakby wydropiły. Nie, będzie kosa. Ale też zarąbiście. Będzie kolejna eventówka do kolekcji, ponieważ łuku Kupidyna jeszcze nie miałem, a kosę będę miał już drugą w zasadzie. Czyżby to był drugi mój marchewkowy miecz? Czy lewe jaja? Marchewkowy miecz. No, opening się szykuje mocny. No jak już nam dropły 3 eventówki na starcie, no to nieźle może być. Chyba będą zaczarowania. A jednak nie, róża Kupidyna. No jeszcze lepiej.
Za chwilę będą już tylko lepsze skrzynki do otwierania, ale strasznie chciałbym wydropić rózgę, bo to jest w zasadzie jedyny eventowy przedmiot, którego jeszcze z tej skrzynki nie posiadam. Więc no to już by było w ogóle zarąbiście, jakby dropnął. Ale co, na razie idzie git. Czyżby to były fajerwerki? Nie. Refy. Ale nie będę narzekał. Na razie i tak oddał za te kluczyki, bo na rynku kosztują więcej. Czyżby była rózga? Proszę przejść na rózgę. Ajajaj, drugi łuk Kupidyna to pójdzie na sprzedaż. <clears throat> Co to będzie, co to będzie? Chyba to będą lewe jaja. Albo nie. Nie gadaj, że dropnie drugą pod film. Ajajaj, nie dropło. No i ostatni rzadki kluczyk, który nam został do otworzenia. Czyżby? Nie gadaj! Dropnij rózga. Dropnij, dropnij, dropnij. Dropnij. Dropło rózgę. Świetnie. No i teraz widzowie, patrzcie. Z tej skrzynki da się zdobyć łuk Kupidyna, różę Kupidyna, no różę Kupidyna, kosę, rózgę i marchewkowy miecz. Czyli w zasadzie dropiliśmy wszystkie możliwe eventówki stąd. No to co, teraz czas na skrzynkę epicką. I tutaj drop już jest dużo lepszy, ponieważ mamy tutaj siekierę Grincha, kostki Rubika, oczywiście też rózgę, ale marchewkową kuszę i wędkę surferka oraz cały anarchiczny set z śnieżkami zamiany. Więc ta skrzynka jest już dużo, dużo lepsza. Plus czeki pieniężne, za które na pewno sobie kupię fajerwerkę. Czyżby? Część anarchicznej zbroi. <clears throat> Część anaseta. Co to będzie? Co to będzie? Czyżby to była kostka Rubika? Chyba kostka Rubika. Kostka Rubika. Kolejną skrzynkę otwieramy z animacją. No i co? W zasadzie za chwileczkę przejdziemy. Czyżby? Nowa eventówka będzie. Wędka surferka. Dropło! Dropło ją! <laughs> Ale zarąbiście. No takiego dropu to mi dawno nie oddało. Na tyle skrzynek już wypadło 7 eventowych. Nie gadaj! No nie gadaj, że pójdzie marchewkowa. Aj, szybkość. Kurczę, ale by było zarąbiście, jakby nam jeszcze dropło do tego marchewkową albo Grincha. To to już by było Nie gadaj. <laughs> Kolejny marchewkowy miecz. Co jest? Ej, bo jak tak teraz patrzę, co tu, ile tego wylatuje z tego otwierania. O, regeneracja.
No to jeszcze lepiej. Ale no to w sumie, jak tak patrzę, to tutaj będzie dużo rzeczy do sprzedania, ponieważ to, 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 oba te pójdą na sprzedaż. Okej, refy zawsze się przydadzą. Tylko ja się boję, że skoro mam aż tyle kluczy, a będzie aż tyle otwierania, to czy nam czasem nie braknie miejsca w EQ? Czyżby czek? Nie, refy. Już ponad półtorej staka refów dropło. No teraz coś nie oddaje, ale... Czyżby była druga surferka? Nie. Nie gadaj, że znów refy. Popłaczę się. O nie. Dwa staki refów już dropły. No nie gadaj. No nie. Jeszcze znów pójdą refy. Dawaj marchewkowy miecz, dawaj marchewkowy <laughs> miecz, będzie śmiesznie. Trzy staki refów. Nie, najgorzej. Dawaj marchewkowy. Ajajaj, szybkość. No i co? Zostały nam dwa ostatnie kluczyki epickie, no i przechodzimy do najciekawszych, czyli do anarchicznych, gdzie można nam dropnąć totem ułaskawienia, słuchajcie. Kolejna surferka, więc zarąbiście, będę miał chyba teraz po dwie eventówki każdego rodzaju, oprócz totemu. Nie gadaj, że z ostatniej pójdzie Grincha. Daj Grincha, daj. Dało Grincha. Świetnie. Szczerze, ja jestem tym openingiem naprawdę dzisiaj zadowolony. No i co? Teraz ostatnie skrzynki, czyli anarchiczne. Tutaj już są naprawdę bardzo dobre rzeczy. Zajęczy miecz, Excalibur, smoczy miecz, zatruty ołówek, to tu już jest w ogóle. Och, lizak. Czeki pieniężne. Elytra tu jest, cały set dwójka i Arcus Magnus. Ale chyba tutaj już ułaskawieńca nie ma. No, zmienili to. Ale co? Lecimy do otwierania. Ale mi się ręce spociły. Czyżby na start, a na odłamki? Chyba na odłamki. Okej, nie jest najgorzej. <clears throat> Perki się jakieś ulepszy za to. No, nie powiem, na razie nie oddaję zbytnio. No, nie oddaję. Ja liczyłem tutaj na jakąś elytrę, na jakąś eventówkę. O, wampiryzm! Tak, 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 tak. Ajajaj, ale chociaż 3K. Co jest? Na razie żadnej eventówki nie widać. Wampiryzm? Dobra, dropnął wampiryzm. A spróbujmy teraz z tej. Otwórzmy jedną z animacją.
Obrażenia krytyczne. Git. Zatruty w animacji, więc git. Może śnieżki pójdą. Może śnieżki. No nie chciałbym drugiej bani na filmie dropnąć. Ale no co zrobić? Jeszcze trzy ostatnie skrzynki. W zasadzie teraz otwieramy trzecią. Klatę. Klatę raczej powinno dać. Klata. Git. Czyli mamy już pół Anaseta 2 i jedną część tego. Szczerze chyba najbardziej mi oddała jednak rzadka skrzynka. Tak mam takie wrażenie. No ani jednej eventówki nie leci. No co jest? Wampirze jabłko. No i może ostatnią bez animacji, ja nie patrzę. 32 koksy. Okej. No i teraz to sobie w sumie wszystko podsumujmy. A z tego filmu to już w zasadzie na tyle. Do zobaczenia i naro!